Wewnątrz religijne ruchy reformatorskie najczęściej skierowane są przeciwko skostniałym strukturom będącym uosobieniem religijnej ortodoksji. Zdarza się jednak, że z takiej konfrontacji wychodzą umocnione i z czasem, paradoksalnie, to one stają się jej uosobieniem. Tak też było z chasydyzmem, początkowo kontestowany przez tradycyjny judaizm rabiniczny, dzisiaj powszechnie uważany jest za symbol skrajnej ortodoksji.
Chasydyzm jest to ruch, który pojawił się w XVIII wieku, przede wszystkim z uwagi na pogromy kozackie na Ukrainie i z uwagi na taki ruch, który też miał miejsce wcześniej, ruch fałszywego Mesjasza Sabataja Cwi. I na bazie tych ruchów powstał ruch w ogóle chasydzki. Czym jest ruch chasydzki? On jest odpowiedzią poniekąd na taki centralny ruch, który funkcjonował wewnątrz judaizmu, czyli judaizm rabiniczny. Religia żydowska była oparta na osobach rabinów, czyli o tych osobach, które studiowały, posiadały jedną wiedzę i przekazywały swoim uczniom. Tych uczniów było niedużo, ponieważ większość ludzi nie mogła sobie pozwolić od tak na nie robienie niczego, tylko studiowanie. I tylko wybitne jednostki zajmowały się, powiedzmy, prawem religijnym. Był to ruch, który głównie operował właśnie studiowaniem, pracą nad tekstem, prawem, zagadnieniami prawnymi. Natomiast cała rzesza tych Żydów, którzy nie mieli czasu albo nie mieli zdolności zajmowania się nauką, jakby była poza tym. Ich akces do wiedzy, do Tory też był bardzo ograniczony. Chasydyzm był ruchem, który pokazał, że to przeżycie religijne nie jest tylko oparte na Torze, chociaż jest to bardzo ważne, ale to przeżycie religijne jest dostępne każdemu. Na zasadzie śpiewu, na zasadzie tańca, na zasadzie modlitwy. Każdy może wejść na ten poziom.
Chasydyzm nie ma nic wspólnego z judaizmem reformowanym. Kiedyś miał, bo tak naprawdę kiedy powstał chasydyzm, był reakcją na judaizm ortodoksyjny, czyli też był takim rozluźnieniem, powiedzmy, wewnętrznych obyczajów. To był taniec śpiewu, światła i tak jak, nie wiem, czy oglądamy stare filmy, czy Austerię chociażby, to widzimy tych Żydów, którzy podążają przede wszystkim jakby za światłem, za tańcem, który jest oczywiście połączony również z mistyką żydowską. Chasydyzm pozwolił jakby rozszczepić ten judaizm ortodoksyjny. Oczywiście w dzisiejszych środowiskach nie jest to możliwe, że chasyd zwiąże się z, powiedzmy, Żydówką nawet reformowaną. Jest to nie do pomyślenia. Te dwie społeczności naprawdę bardzo daleko od siebie żyją.
Wykształciła się instytucja cadyka, czyli pewnej osoby, która przez swoją świętość jest w jakiś sposób wyżej postawiona niż pozostali członkowie ruchu. I Ci cadykowie mają specjalną moc. Poprzez swoją świętość, poprzez swoją wiedzę, poprzez swoje zasługi, które wnieśli, są tymi, którzy w imieniu społeczności jakby walczą z Bogiem. Walczą o dobre zapisy, walczą o oddalenie jakichś klątw, zarazy, jakiegoś nieszczęścia. Wielką zasługą było właśnie wśród ruchu chasydzkiego właśnie to, że ta wiedza nagle też zeszła do poziomu ludzi. Rabini chasydzcy nie nauczali takimi strofami z Talmudu, całymi zdaniami, tylko nauczali prostym językiem, takim, który był zrozumiały dla przeciętnego nosiwody, wozaka czy innego człowieka, który wykonywał proste czynności życiowe i nie miał jakby wykształcenia, miał określonej wiedzy. Nie funkcjonował na poziomie Talmudu, Gemary i innych tekstów. Chasydyzm też korzystał często z pewnych pism mistycznych.
To wszystko, co nam najczęściej, laikom, z kabałą się kojarzy, ma z prawdziwą kabałą niewiele wspólnego. Ma niewiele wspólnego z mistyczną nauką interpretującą Biblię, ma niewiele wspólnego z kabałą prawdziwą, której podstaw, jak twierdzą ci prawdziwi kabaliści, musi leżeć zawsze teszuwa, czyli pokuta, nawrócenie, musi leżeć w samym centrum dekalog, czyli prawo Boże. I z tym wszystkim zarówno czerwone nitki, jak i karty tarota, jak i astrologia, numerologia, chiromancja, New Age i tysiące różnych innych gadżetów, często zresztą czysto komercyjnych, ma niewiele wspólnego. Można by pewnie tym słowom wierzyć, dopatrując się gdzieś tam w nurtach tej ortodoksyjnej, prawdziwej kabały, tego mistycyzmu, który leżał u podstaw ruchu chasydzkiego. Są świadectwa z epoki renesansu, że kabała miała swoich wyznawców, swoich praktyków również w kręgach chrześcijańskich, z różnym zresztą nastawieniem Kościoła. Wspominamy jako pierwszego chrześcijańskiego kabalistę Pico della Mirandola, którego tezy aprobował on właśnie w kontekście nauki kabały interpretować tajemnicę wcielenia i wiele innych tajemnic biblijnych, tajemnice Trójcy Świętej. Jego tezy zostały najpierw przez Kościół potępione, potem to potępienie w jakiś sposób wycofano, a po 500 latach przechowywania jego pism, jego ksiąg w Watykanie niedawno udostępniono je publiczności. Oczywiście praktyka kabały chrześcijanom nie jest do niczego potrzebna. Mistyczny sens Biblii przyjmujemy i rozumiemy na zupełnie innej drodze, w zupełnie innym kontekście, mając swoją spuściznę tradycji, mając ojców Kościoła, mając wielkich świętych, którzy Słowo Boże interpretowali w najgłębszy, w najbardziej mistyczny sposób, przede wszystkim swoim życiem, ale także swoją nauką. Nie musimy więc sięgać do kabały, ale warto też przy okazji niejako uświadomić sobie, że często to, co traktowane jest jako kabała, z tą prawdziwą kabałą może mieć niewiele wspólnego.
Myślę, że kabała w dzisiejszym czasie jest traktowana bardziej jako filozofia. O wiele bardziej, kiedy idziemy do pierwszej lepszej księgarni, mamy tysiące książek o kabale, jest coraz bardziej również modna, ale oczywiście była to i zawsze będzie gdzieś domena hasydów, bo jest ściśle powiązana z pierwiastkiem filozoficznym i również religijnym, ale oczywiście w synagogach reformowanych nadal się studiuje kabałę. Leży ona w kwestii jakby zainteresowania danej społeczności czy danego rabina. Jeśli nawet spojrzymy na przykład na World Union of Progressive Judaism na świecie, mamy tam sympozja dotyczące kabały i mistyckich ruchów żydowskich. One oczywiście ewaluują, zmieniają się, ale można powiedzieć, że jest to bardziej domeną ortodoksyjnych czy hasydów.
Kabała jest ruchem bardzo, bardzo starym. Jest to też ruch interpretujący słowa Tory w sposób mistyczny, posługujący się gematrią, posługujący się pewnymi obrazami rzeczywistości. O ile taki ruch rabiniczny stara się to rozważać na poziomie zwykłego człowieka, takiego materialnego świata, o tyle ruch kabalistyczny patrzy na to samo oczami jakby mistyki, czyli oczami czegoś, budowy całego świata jako wielkiego, olbrzymiego organizmu, tak? To nie tylko ogranicza się do świata materialnego, no i mistyka jest czymś, co stara się widzieć całość tego. Nie tylko ten świat, w którym my żyjemy, ale cały świat, który obejmuje wszelkie możliwe sfery. Chasydyzm korzystał z tego ruchu. Część z mistyki dla wielu ludzi była dużo bardziej zrozumiała niż takie suche rozważania talmudyczne. Jedna z najładniejszych opowieści chasydzkich jest opowieść o chłopcu, który trochę był upośledzony umysłowo. I ojciec go wziął na jakąś modlitwę do synagogi i ten chłopiec nie był w stanie się modlić, on nie umiał czytać, nie wiedział, co się dzieje, nie rozumiał tego wszystkiego. Nagle chłopak wyciągnął taką świstawkę, którą używał przy pasaniu gęsi czy jakiś tam kus i zaczął gwizdać. Wielki cadyk, który prowadził wtedy modlitwę, powiedział właśnie to, tego na to czekałem. Ten dźwięk, ta modlitwa, którą ten chłopiec zrobił, otworzyła bramy niebios i wtedy mogła ta cała nasza modlitwa, te wszystkie nasze prośby wejść do tego najświętszego miejsca.
Zapamiętaj. Chasydyzm to żydowski ruch religijny zapoczątkowany w XVIII wieku na terenach dzisiejszej Ukrainy. Jego celem było okazanie wszechobecności Boga i możliwości bezpośredniego wołania do Niego również śpiewem i tańcem, bez względu na stan społeczny. Chasydyzm często korzysta z kabały, czyli żydowskiej mistyki opartej na wnikliwym studiowaniu Tory, mającym prowadzić do poznania Boga.